Chciałem na wstępie dodać kilka takich rzeczy, o których zapomniałem nagrać w tym filmie, że tak, przede wszystkim, żeby się nie poddawać i żeby wierzyć, nie? Bo to, czego się nauczyłem przez ten cały czas, to jest to, że nasza intencja, nasza sama chęć i to, że idziemy w tym kierunku, czasem nie zawsze się udaje, tak jak ja rzucałem fajki przez rok. I to jeżeli chcemy, to tego dokonamy, więc warto o tym pamiętać, że czasem jeszcze nie jest ten właściwy moment, ale wystarczy nasza intencja, wystarczy zmierzanie w tym kierunku i to się wszystko zmanifestuje, to się pojawi, także warto ufać w to, że nadejdzie ten moment, kiedy to wszystko odpadnie od nas organicznie i już nie będziemy tego wszystkiego potrzebować. Więc zawsze trzymać wiarę w sercu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz ważna, że nie jest lekko na początku, nie? Po odstawieniu, jeżeli nasz organizm jest przyzwyczajony do funkcjonowania w pewnym trybie, no to nagle nie dostarczając tej substancji będziemy w pewien sposób taki czy inny rozregulowani, więc będzie jakiś okres, kiedy te mroki będą przychodzić i warto być na to przygotowanym, bo jeżeli nie jesteśmy na to przygotowani, żeby zmierzyć się z cieniem, żeby zmierzyć się z mrokiem najmroczniejszym, no to możemy się po prostu temu mrokowi znowu poddać. A jeżeli jesteśmy gotowi na wszystko, jakby wcześniej, kiedy już odstawiamy, mówimy sobie, dobra, cokolwiek nie przyjdzie, to ja sobie dam radę i spojrzę temu w oczy, nawet jak będę się czuł najgorzej, nawet jak nie będę tym supermanem cały czas, czego od siebie oczekuję, to po prostu będę w łagodności z tym i przetrwam, nie? Jeżeli nadamy sobie taką intencję, nie? Bo jakby tworzymy już rzeczywistość wcześniej, więc wystarczy wykreować obraz tego, wyobrazić sobie te sytuacje wszystkie, nie? W przyszłości, które się staną, kiedy odstawiamy te dragi i będzie mrok, przyjdzie do nas największy mrok, i ja stanę z tym mrokiem i nie zareaguję, to nie zareagujesz, bo tak już sobie postanowiłeś, nie? Tak samo kolejna rzecz, którą chciałem zdementować, którą ludzie powtarzają i w ogóle różne rzeczy ludzie takie powtarzają, nie? Na przykład tłumaczące używki, że wszystko jest dla ludzi, nie? Wszystko jest dla ludzi.
Trucizna nie jest dla ludzi, nie? Kurwa, koniec i kropka. Tutaj będę brutalny. Trucizna nie jest dla ludzi. Trucizna może jest dla szczurów, które się chce wytępić w piwnicy. Ale czy jesteś szczurem? No właśnie. Nie jest wszystko dla ludzi. I tak samo różne takie bzdury typu, nie wiem, chłopaki nie płaczą, wiecie, różne rzeczy takie ludzie powtarzają, które są uwarunkowaniami i trzymają w klatce pewnego rodzaju społecznych wierzeń, a jakby w kosmosie, we wszechświecie wszystko funkcjonuje w taki sposób, że jest w ciągłym ruchu, w nieskończonej, przekształcalnej alchemii, nie? Więc jakby nic nie jest tym samym, nie jesteśmy tym samym, co byliśmy wczoraj, dzisiaj. Cały czas się zmieniamy, cały czas jesteśmy czymś innym. Przekształcamy się, transformujemy się. Więc jakby chciałem zwrócić tutaj na coś takiego, co ludzie mówią, że alkoholikiem się jest całe życie, nie? Na przykład. I to jest takie mocne, trzeba zwrócić na to uwagę, że słowa mają magię, słowa to są zaklęcia, nie? Jeżeli powtarzamy sobie takie zaklęcie o sobie, że jestem alkoholikiem na całe życie, no to jesteś nim. Jeżeli żyjesz w tym przeświadczeniu, jeżeli żyjesz w tym wierzeniu, ja na przykład wiem z każdej komórki mojego ciała, że nie ma we mnie ani atomu alkoholizmu już. Wiem to na miliard procent, że nigdy więcej po prostu, mówią, nigdy nie mów nigdy, nie? Ale ja czuję to, że po prostu nigdy tej trucizny więcej nie dotknę, nie? Nie potrzebuję tego kompletnie, brzydzę się tym. I jakby, no, nie rozumiem tego, nie? Na przykład, dam inny przykład. Byłeś kiedyś dozorcą, ale się uczyłeś tak na tym dozorcy, miałeś dużo czasu, nie? Miałeś dużo czasu, siedziałeś sobie i się dużo uczyłeś, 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 aż w końcu zostałeś wybitnym naukowcem. Porzuciłeś pracę dozorcy i zostałeś naukowym celebrytą na pierwszej okładce Forbesa. Wynalazł, kurwa, machinę do robienia kanapek. I słuchaj, ale całe życie sobie powtarzasz, że całe życie jestem dozorcą. Jesteś dozorcą, czy już jesteś naukowcem może? Jesteśmy tym, czy tamtym? Jakby tworzymy, kreujemy swoją rzeczywistość i warto wziąć za to odpowiedzialność i warto wziąć odpowiedzialność za te zaklęcia, które wypowiadamy, bo słowa to są zaklęcia, nie?
Więc ja uważam, że coś takiego to jest bzdura i przestarzałe pierdolenie, że całe życie jest się alkoholikiem albo narkomanem, nie? I bardzo proszę, niech mi to ktoś wytłumaczy. Jeżeli ktoś jest mądrzejszy, proszę w komentarzu napiszcie mi takie jakby definicję tego całego stwierdzenia, żebym ja to zrozumiał, nie? Żebym ja to skumał, bo do tej pory nikt mi nie był w stanie tego wyjaśnić, dlaczego tak jest, nie? I ja tego nie czuję kompletnie. To jest to. I co jeszcze? Jeszcze chciałem jedną rzecz wrzucić o marihuanie, której zapomniałem, że jest to tego typu niewolnictwo naprawdę mocne, bo być może to komuś pomoże, kto ma problem z rzuceniem trawy, bo jakby ja dostrzegłem coś takiego, że ja sobie odstawiałem tą trawę na wieczór, nie? Że będę palił tylko wieczorem. Później oczywiście zaczynałem palić cały dzień, ale to nieważne. Nastawiałem sobie tak na początku, że będę palił tylko wieczorem. I złapałem się na tym, że cały dzień w ogóle nie ma dla mnie żadnego znaczenia. Ja nie żyję tu i teraz, ja nie cieszę się tym, co jest. Ja po prostu nie przeżywam dnia, nie raduję się chwilą, nie? Tylko czekam, tak jakbym chciał się przeteleportować do tego momentu, do tego wieczora, kiedy już będę mógł sobie wziąć tą trawę i zajarać, ubić się i spać, nie? Czy to jest życie w ogóle? Tak zadaję pytanie, czy to jest życie w ogóle, w którym korzystamy z życia, czy tylko chcemy je przyspieszyć, tak naprawdę chcemy umrzeć. Chcemy przyspieszyć czas. Przyspieszyć czas, żeby czas nasz przeminął. Nasz czas, mój czas wtedy się nie liczył w ogóle. To, co ja robiłem w ciągu dnia, to było tylko takie dobra, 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 dobra. Niech to tylko szybko se przejdzie, bo ja chcę już wieczór, już chcę się upizgać. A później jak się jara cały dzień, to już się tylko myśli cały czas o tym. Mózg jest zhakowany. Nadaje sobie harmonogram tymi używkami. Decyduje i tworzy nam schedule dniowy, nie? Tutaj sobie zapalę fajka, tutaj sobie wypiję kawkę, tutaj sobie pójdę się nawalić i tak dalej. Planujemy. Ile na to energii idzie znowu. Ile na to energii, to nie tylko są czynności, to nie tylko są pieniądze wydane, ale też całe te wszystkie myśli, które to pochłania. Ile to nam energii odbiera, jak można fajnie zainwestować tą energię w siebie i z powrotem odzyskać. Dobra, to jest taki mój wstępik, a teraz przechodzę do meritum, czyli krótkiej takiej opowieści, która wcale nie jest krótka, bo ciężko to było tak streścić, bo dużo tego. Potnę ten materiał na kawałki, zrobię chaptery, żeby każdy mógł sobie znaleźć to, co go interesuje, żeby nie trzeba było oglądać całego filmika.
Jeżeli to jest nieistotne, bo kogoś na przykład problem marihuany czy problem twardych narkotyków w ogóle nie dotyka, więc będzie mógł się skupić tylko na papierosach czy alkoholu. No i tyle. Zapraszam na główne danie. Hej! Aho! Tym razem założyłem do kolejnego filmu taką fancy marynarę, którą kupiłem w second handzie w ogóle za 10 zł, nie? Prawdopodobnie nigdzie jej ze sobą nie zabiorę, bo lecę do Ekwadoru, za ciepło jest na takie tam marynarki, ale będzie leżeć sobie w piwnicy, być może kiedyś jej użyję na jakąś specjalną okazję. Tak czy siak założyłem ją, bo jest taka dość mroczna, a chciałem powiedzieć trochę o naszym mroku, znowu o uzależnieniach i tak dalej. Być może będzie to dla kogoś inspiracją. Chcę nagrać też ten filmik z moim przyjacielem Bartkiem, bo on ma też duże doświadczenie w pokonywaniu różnych nałogów. I po prostu krótko, mam nadzieję, w tym filmie się wypowiem o tym, jak sobie poradziłem z różnymi nałogami konkretnymi, nie? Więc tak, alkohol to było pierwsze tak naprawdę, co ode mnie odpadło. I tutaj zdarzył się cud. Po prostu tutaj nie mam metody na to, bo w moim przypadku wydarzył się cud. Ja po prostu z dnia na dzień przestałem pić, nie potrzebowałem żadnego AA, nie potrzebowałem żadnej terapii. Odpadło to ode mnie organicznie, całkowicie, na zawsze, z dnia na dzień. Następnego dnia przyszedł do mnie kolega, przyniósł mi piwo i ja tak jak normalnie wziąłem to piwo do ręki, napiłem się łyka i powiedziałem do niego, kurwa ty, nie mogę, nie mogę. I od tamtej pory brzydziłem się alkoholem i tak mi zostało do dzisiaj, po prostu jakby jest to dla mnie trucizna, która niestety degeneruje nasze społeczeństwo. Ale do pewnego momentu też jest potrzebna, wiadomo, nie? Ja widzę też tego plusy takie, że jakby jest problem z wyrażaniem emocji, nie? I ludziom po alkoholu dużo łatwiej po prostu z tego materiału emocjonalnego się uwolnić, więc jest to potrzebne, bo kurwa chodzimy jak wulkan naładowani tymi emocjami, w ogóle ich nie wyrażamy, a z tego robią się choroby. I dopiero trzeba się nawalić, żeby te emocje wyszły i wtedy jest ulga, nie? Więc w jakiś sposób to służy. Nie namawiam do chlania oczywiście, ale namawiam do tego, żeby jednak nauczyć się w naturalny sposób wyrażać swoje emocje.
Ale bo to jest prawdziwie uzdrowieniowe, jakby to, że stajemy się coraz bardziej sobą, pozwala nam na to, żeby uwolnić się od wszystkich nałogów. To tak w skrócie, nie? Im bardziej jesteśmy sobą, im bardziej jesteśmy po prostu szczęśliwi z tym, kim jesteśmy, bo wiemy, że jesteśmy sobą, zwyczajnie, bez udawania, to tym bardziej jesteśmy w stanie porzucić te wszystkie używki, bo chcemy być bardziej, chcemy być kimś lepszym, fajniejszym, dlatego ćpamy i tak dalej, ale jeżeli odkryjemy, że po prostu tacy, jacy jesteśmy, to jest okej, nie? No to wszystko jest niepotrzebne. I w moim przypadku zdarzyło się bardzo dużo takich przykrych rzeczy mi na maksa tego dnia. Tak mnie to wbiło w glebę, tak mnie to dojebało, że ja po prostu poczułem jakby taki spokój, taką ciszę, nie? W końcu pierwszy raz od lat poczułem taką głęboką ciszę w sobie, że już jest tak kurwa źle, że a chuj to wszystko, nie? A chuj to wszystko. I ten spokój, który pojawił się we mnie, kiedy osiągnąłem takie ostateczne dno, pozwolił mi na świadomą jakąś wewnętrzną decyzję, która podjęła się sama, nie? Ja po prostu nie mogłem już chlać od następnego dnia. To jest magia, to jest magia. Ja jestem niesamowicie wdzięczny wszechświatowi, bo czuję, że po prostu gdybym żył dalej, gdybym chlał dalej, to mnie już by nie było. Ja bym po prostu nie żył, nie? Więc to była taka trochę ingerencja z niebios, powiedzmy, mojego anioła stróża, ratująca mnie z tej całej zjebanej sytuacji. Ale to jest to. Następne, co mogę powiedzieć, papierosy. Z papierosami walczyłem, kurwa, rok. Rzucałem, paliłem znowu. Rzucałem, paliłem znowu. Pochłaniało to wszystkie moje energie. Czułem się jak śmieć, nie? Dosłownie czułem się po prostu jak pet. <laughs> Bo jak ktoś, kto nie potrafi o sobie postanowić, nie? Bo ciągle się łamałem, ciągle się łamałem. Wszystkie moje myśli, cała moja energia w ogóle życiowa szła w walkę z tym nałogiem. I to trwało rok. Paliłem, nie paliłem, paliłem, nie paliłem. Myślałem tylko ciągle o tym, ja pierdolę, ja pierdolę, to była taka walka. Aż w końcu nastąpił moment kulminacyjny też. I to było w ogóle na statku do Norwegii, jak pierwszy raz płynąłem z chłopami pracować przy pomocy elektryka przy budowie statków. W ogóle bardzo ciekawa praca tak naprawdę i taka kurwa Fajnie było, zabawa. No ale nieważne. <laughs> Siedzimy na statku, jest integracja. Wszyscy dookoła piją wódę. Ja nie piję już od jakiegoś czasu wtedy. I jarają sobie szlugi. A ja kupiłem 2 wagony szlugów, ale po to, żeby je sprzedać w Norwegii z zyskiem, nie? A nie po to, żeby je wypalić. I założyłem kaptur wtedy, wyglądałem jak Lord Sithów, nie? I patrzyłem się taki wkurwiony na maksa na nich wszystkich, jak oni się bawią, oni sobie korzystają z życia, palą sobie te papierosy, śmieją się, piją sobie wódeczkę, nie? A ja taki wkurwiony i cały czas myślę tylko zapalić, nie zapalić, zapalić, nie zapalić, zapalić. Dobra, zapytam się tego gościa, niech mi da szluga, nie? Bo moje szlugi gdzieś tam były w walizce, a może pójdę do tej walizki, może dobiorę się do tych wagonów i chuj, jedną paczkę sobie zapalę, nie? I taka była we mnie wojna, taka była we mnie wojna, ale wytrwałem w tej wojnie, wytrwałem, po prostu obserwowałem, obserwowałem. To była taka długa medytacja wewnętrznej walki ze sobą i w końcu ja wygrałem tą walkę. Końcowo tego dnia nie zapaliłem. Wszyscy się rozeszli, ja zostałem sam i nie zapaliłem. I po tym poczułem, że skoro ja potrafiłem tak być tak blisko cienia, obserwować go, dotknąć go, być z nim tak długo, to ja już tego nie potrzebuję. I to magicznie ode mnie odpadło znowu. Już kompletnie tego nie potrzebowałem, fajki w ogóle jakby znikło to. Przestało mnie interesować, nie? Także to są takie momenty, kiedy jesteśmy gotowi, żeby wznieść naszą świadomość i po prostu przekroczyć pewien próg. I warto temu zaufać, nie? Zaufać sobie, że damy radę zawsze, że damy radę z tym, nie? Że nałóg nigdy nie jest silniejszy od nas. To były papierosy. Później moja ostatnia kreska wciągnięta, nie? To było jeszcze później, po papierosach. I tutaj jest ciekawa historia, bo ja zrobiłem sobie głodówkę na wodzie przez 14 dni. Piłem tylko wodę, słuchajcie, wychudłem na maksa, ale oczyściłem się też na maksa. Wymłodniałem jakieś 5 lat, 10. Wyglądałem jak dzieciak, kurwa, po tym wszystkim, nie? Czułem się jak dzieciak, naprawdę. Miałem mnóstwo energii. Pierwszy raz cały ten brain fog, cała ta umysłowa takie otumanienie prysło. I miałem jasność umysłu, zacząłem tworzyć w ogóle firmę wtedy. Zacząłem tworzyć, spisywać cały czas jakieś pomysły, miałem tysiące pomysłów. Zacząłem dzwonić, rozmawiać z ludźmi, budować jakieś tam swoje wewnętrzne imperium. I ja się łapałem z tym, ja pierdolę, nie wiedziałem, że ja potrafię tak rozmawiać z ludźmi w ogóle jak biznesmen jakiś, nie? A przecież miałem się za chłopa jakiegoś pospolitego, tak? Takiego z tym. Kurwa, nie ma nic złego w byciu chłopem. Jestem chłopem po prostu cały czas tak naprawdę i czuję w sumie, że tam jest moje miejsce, gdzieś pomiędzy byciem chłopem, a pomiędzy Zresztą, dobra, trochę się zgubiłem. Nie chciałem tutaj, żeby zabrzmiało coś obraźliwie w stosunku do bycia chłopem, bo bycie chłopem jest zajebiście fajne i proste i jakby myślę, że wszyscy powinniśmy wrócić gdzieś tam do natury, ale w byciu chłopem jest też głęboka mądrość taka ludowa, ziemska, wyczerpana z ziemi, wyczerpana z natury. Więc źle się wyraziłem, bo mi nie chodziło o to, że chłopem, tylko że po prostu ja nie jestem zdolny, nie wierzyłem, że ja jestem zdolny do takich rzeczy. I po tej głodówce mi się wszystko tak odblokowało, że ja nagle, o wow, nie wiedziałem nawet, do czego ja jestem zdolny, nie? I słuchajcie, spotkałem się z kolegami, takimi narkomanami, i oni mnie namawiali oczywiście do kreski, ale ja czułem się tak, że w sumie to ja tego nie potrzebuję, nie? Tak naprawdę, bo dobrze się czuję bez tego. I jestem szczęśliwy, nie potrzebuję tego, nie potrzebuję sobie nic dodawać. Ale coś we mnie starego się takiego odezwało, że no a chuj tam, a chuj tam, nie? I walnąłem tą kreskę, jedną, drugą, piątą, dziesiątą oczywiście. Poleciałem w gruby melanż. Wygłodzony po głodówce 14-dniowej na wodzie, odtoksyniony, załadowałem w siebie taką dawkę toksyn i słuchajcie, rozjebało to mój organizm tak, że ja prawie umarłem. Przez 3 tygodnie bolał mnie brzuch, skręcało mnie, ja nie mogłem żyć z bólu. Dosłownie, tak mnie to rozjebało. I to doświadczenie było tak mocne, tak intensywne, że ja stwierdziłem, kurwa, żeby tak się męczyć, ja nigdy więcej nie chcę tego przechodzić. I I powiem wam, że to było ekstremum, nie? Bo ja naprawdę to bardzo, bardzo poczułem, bo po prostu byłem wypuszczony. Ale tak naprawdę po każdym zażyciu narkotyku następuje bardzo, bardzo kurwa długi okres, kiedy nasz organizm się z niego oczyszcza. I to też ma swoje poziomy. Jeżeli jesteśmy bardzo zatoksynieni i nasz organizm nie ma energii, nie ma siły, to on się prawie w ogóle z tego nie oczyszcza i to zostaje. I stajemy się narkomanami, dlatego, bo to wszystko krąży cały czas w naszych żyłach i woła nas w naszej głowie: hej, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze, dawaj jeszcze. I tak to mamy w sobie cały czas, nie? A im jesteśmy czyści, tym jesteśmy szybciej w stanie to przetworzyć. Ale niemniej jednak zostaje to bardzo długo, ślad energetyczny też tego, w jaki sposób się krzywdzimy po prostu, nie? Że zrobiłem sobie kurwa krzywdę, nie? Także nawołuję do tego, żeby się przestać krzywdzić też, bo nie potrzeba tego nam. Naprawdę, naprawdę. Kreska. Co dalej? Ostatnia kreska. A, jointy. Jointy, nie? Jeszcze. Oj, to będzie kontrowersyjny temat. Tutaj zaraz obrońcy roślin mnie kurwa spalą na stosie. Niestety, moje zdanie na temat marihuany jest takie, bardzo dużo zadawałem pytań, czy mi to służy, czy nie, no bo jednak są jakieś tego benefity, rozwija to moją kreatywność w jakiś sposób, czasem tutaj coś tam mi daje, ale finalnie z marihuaną ja po prostu już zadawałem pytanie do źródła. Zadawałem pytanie do źródła, co mi to robi? Proszę o odpowiedzi, proszę o odpowiedzi, czy to służy, czy to nie służy, po co to jest, co to robi i tak dalej. I dostałem kompleksową informację taką, że generalnie w naszym mózgu jest układ kanabinoidalny. To jest układ hormonalny, który odpowiada za bardzo wiele funkcji w ciele, między innymi za spanie. Nie jestem kurwa naukowcem, nie znam się na tym, szczerze powiedziawszy, więc nie chcę tutaj fuck upa jakiegoś podjąć, żeby zaraz ktoś mi wytykał, ty kurwa gadasz o rzeczach, o których nie masz pojęcia. <laughs> Ale z tego, co ja doświadczyłem, nerwowość na pewno odpowiada ten system, bo jak nie masz swojej trawy, to jesteś nerwowy, musisz się zajarać, żeby się ubić. Nie mówiąc już o tym, że po prostu trawa bardzo szybko wkręca, bardzo szybko uzależnia i może od czasu do czasu jak sobie zajarasz, to masz ten haik, ale jak jarasz codziennie, to zaczynasz po prostu być tak czy siak bezproduktywny. I to tak chyba większość ludzi ma. Być może są jakieś ewenementy, ludzie, którzy po prostu mają super zajebistą energię i nawet jak palą te jointy, to i tak kurwa idą przez życie jak strzała. Ale w moim przypadku tak nie było. W moim przypadku jointy mnie zamulały i byłem coraz bardziej otumaniony.
Ale to nie jest najważniejsze, bo to jakby wie każdy, nie? Ale co ja zrozumiałem, że te jointy wpływają na brak harmonii w moim układzie endokannabinoidalnym, w moim hormonalnym układzie, czyli wpływają na dezintegrację, dysharmonię moich hormonów. Kurwa. Nie? Hormony. Ważna rzecz. Żeby były in check, żeby osiągnąć stan homeostazy, czyli absolutnego zdrowia, bo nasze ciało jest w stanie wytwarzać to wszystko same. Nie? Nie potrzebujemy nic, kurwa, z zewnątrz. I w momencie, kiedy dostarczamy coś z zewnątrz, uzależniamy się od tej substancji, bo nasz mózg przestaje produkować te kanabinoidy, bo wie, że dostarczysz je z zewnątrz i stajemy się zależni od tego czegoś, nie? A ja nie chcę być zależny od niczego, chcę być wolny. I jak to zrozumiałem, po prostu tak dogłębnie, dogłębnie na poziomie ciała, to niewolnictwo następnego dnia odeszło ode mnie, nie? Po prostu już nie musiałem palić trawy nigdy więcej. Lubię zapach dalej, lubię zapach szlugów, alkoholu nie lubię zapachu, alkoholem się brzydzę w każdej postaci, ale lubię zapach szlugów, lubię zapach mięsa, którego nie jem, lubię zapach jointów, jak ludzie sobie palą wokół, czy papierosy, czy jointy, mi to nie przeszkadza, ale mnie to w ogóle nie kusi i w życiu bym tego nie wziął i nie zapalił, bo nie chcę sobie tego robić, bo wystarczy jeden buch z fajki wodnej od mula. Jeden buch wystarczy, żeby sobie rozjebać tą gospodarkę i później do tego, żeby to uregulować, potrzebny jest długi czas, długi czas. Ja miałem bardzo trudny okres po odstawieniu marihuany, który trwał około pół roku. Przynajmniej. Przynajmniej. Także jest to poważne, poważne kurwa uzależnienie, głęboko siedzące w naszym hormonalnym układzie. Ale wszyscy to reklamują jako tylko trawka, mordo, zajarajmy sobie, to naturka jest, wiesz co chodzi. Dobra, kurwa, nie spalcie mnie, nie spalcie mnie, bo mnie wy kurwa, jak wiedźmę na stosie wezmą, jak wiedźmina, kurwa, złapią za fraki, ty chuju, kurwa, co ty robisz? O świętej roślinie naszej takie rzeczy mówisz. Spalimy cię teraz. Nie palcie mnie, nie palcie mnie, dajcie jeszcze pożyć trochę. To jest tylko moje zdanie. Oczywiście każdy sobie jak ma ochotę jarać i tak dalej. Wracając ogólnie do używek, one są potrzebne na pewnym momencie naszego etapu życia, żeby jak kiedy nie jesteśmy gotowi do tego, żeby przetworzyć pewne emocje, to to jest okej. I to są nasi przyjaciele. Także trawa jest też, może być przyjacielem, tak? Ja wolę taką trawę, na której się uziemiam i po prostu taką zwyczajny trawnik, nie? W parku czy w lesie. Ale Generalnie podsumowując, nie? Bo miałem, to były takie moje główne uzależnienia, o tym powiem. Były jeszcze różne pomniejsze, ale tego już nie będę gadał. Chcę powiedzieć finalnie, końcowo. Ja czuję się naprawdę dzisiaj wolny, zajebiście, nie? I każde uzależnienie, które odstawiam, ja czuję się coraz bardziej wolny, coraz bardziej decyzyjny w swoim życiu, coraz bardziej zdolny do tego, żeby kreować rzeczywistość taką, jaką ja chcę, żeby ten świat manifestował się w taki sposób, w jaki ja chcę. Bo każda używka pochłania naszą uwagę, pochłania nasz czas, zabiera nam czas, kurwa, na tej planecie, nie? Te wszystkie rytuały, te wszystkie procedury, te pieniądze, które musisz zarobić, to, że musisz tam pójść, musisz to odebrać, musisz to skręcić, musisz otworzyć tą butelkę i tak dalej. To jest wszystko czas, to jest wszystko nasza kurwa energia. Zabierana, zabierana nasza energia. Im więcej tej energii odzyskujemy dla siebie, tym większej mocy stoimy sami i jesteśmy w stanie z tego miejsca kreować i tworzyć rzeczywistość taką, jaką chcemy. I to tyle. Mam nadzieję, że to komuś się posłuży, że to komuś się przyda. To są moje takie haki, life hacki, jak ja sobie z tym poradziłem. Zazwyczaj musiałem osiągnąć dno, zazwyczaj musiałem osiągnąć kurwa limit totalny, że już żygałem tym wszystkim i w tym wyżygu stwierdziłem, że no nie, kurwa, już mi to nie służy. Dziękuję bardzo. Adios muchachos. Pozdrawiam.